I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z kanału z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, widzowie, że będziemy wbijali, a raczej już wbiłem, widzowie, Brocka na 1000 pucharków, czyli na kolejnego naszego tier maxa i jest to, widzowie, już 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 tier max, 19 tier max, bo liczę jeszcze Baza Astrala, którego również miałem, widzowie, na 1000 pucharków. No i widzowie, niestety mi się nie nagrało, jak właśnie wbijałem sobie, widzowie, lasta. Nie wiem dlaczego, ale mi się to nie nagrało, widzowie, ale pokażę wam, widzowie, battle loga. No i widzowie, wbijałem go z moim kolegą, widzowie, Fireman Goat, to jest jego, widzowie, konto, ma prawie 80 tysięcy pucharków, więc mega szefito, widzowie, i mega dobry jest chłop. No tak się prezentuje jego konto, widzowie, nawet, nawet dobre, biorąc pod uwagę, że założył je, widzowie, rok temu. No i wbijaliśmy z randomami, widzowie, jak możecie zaobserwować, same wygrane praktycznie były, więc było, widzowie, gites. No i graliśmy, widzowie, w tym starciu z Tercetem, jak możecie zaobserwować tutaj, widzowie, starcie z Tercetem, czyli tak zwane trio showdown. No i widzowie, pokażę wam, widzowie, tego laścika, no bo nie wiem dlaczego mi się to nie nagrało, ale widzowie, zobaczymy. Będę też, widzowie, grał trochę słabiej, gdyż właśnie patrzyłem, dlaczego mi się to kompletnie nie nagrało, widzowie, więc jak będę jakoś, widzowie, dziwnie chodził albo coś, no to znaczy, że, widzowie, patrzyłem na nagranie, dlaczego się to nie nagrywa. No ale widzowie, zaczęliśmy tak normalnie, bym powiedział, mieliśmy taką pozycję, widzowie. Tutaj ja grałem, widzowie, tak jak mówię, Brockiem, mój kolega Rafsem, ale tak, widzowie, przez wszystkie rundy, bo ogólnie wbijaliśmy go od 800, no to od 800, widzowie, do 900, chyba 60, czyli 160 pucharków, to mój kolega Fireman grał Lumi i sobie ją, widzowie, podbił na równe 900, na siódmej mocy, widzowie, wbił 900 na siódmej mocy Lumi, po czym zmienił właśnie na jakieś, widzowie, niedawno gra tym Rafsem, od niedawna jakieś, nie wiem, 3-4 gierki, również, widzowie, ma go na siódmej mocy, więc też nie jest źle, bo nawet dobrze nim gra, widzowie. No i tutaj, widzowie, już mamy top 3, tutaj sobie jeszcze zebrałem ulcika właśnie od tego Rafsa. No i widzowie, ogólnie było gites, wszystko ładnie, pięknie, ogólnie mało razy przegrywaliśmy, wszystko, widzowie, praktycznie wygrywaliśmy od tego 800, więc nie było, widzowie, źle. Chłop ogarnia na tej Lumi, na Rafsie też, widzowie, ogarnia, mimo że ma siódme moce, chociaż, widzowie, ja mam na Brocku dziewiątą. Ja jestem szczęśliwy, widzowie, bo wszystkie tier maxy, które wbiłem, to, widzowie, na 11 i 10 mocy. Nie pamiętam szczerze, czy wbiłem jakiegoś tier maxa na, widzowie, 9 mocy. Zaraz możemy to, widzowie, sprawdzić.
Wydaje mi się, że nie, a jak wbiłem, to widzowie niewiele. No i tutaj, widzowie, top 2 już się zrobiło, przed chwilą pokonałem jakiegoś, widzowie, typka i mój kolega również. No i tutaj już wiadomo, widzowie, że nic zrobić nie mogliśmy, gdyż mieli 12 power cube'ów. No i widzowie, takim oto sposobem wbiliśmy sobie właśnie tier maxa na Brock'u i to jest mój w sumie 19 tier max, widzowie. Takie miałem staty, najlepsze staty z mojego teamu, więc wykierowani, widzowie, wykierowani. I widzowie, no cóż, no wbiliśmy kolejnego tier maxa na moim koncie, widzowie, no nic szczególnego. Dużo skinków do Brocka mam, Brock prosto od fryzjera, staromodny Brock, Zombrok,
Stop! Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
czerwony, widzowie, super strażnik Brock, zastępca Brock, widzowie, no dużo skinków mamy do Brocka, ja gram sobie tymi dwoma. No i widzowie, zobaczcie, mam hiper doładowanie do Brocka, ale niestety go używać nie mogę, gdyż muszę mieć 11 moc, a widzowie, mam 9. No ale widzowie, mam dwa gadżety, dwa star powery. Tutaj, widzowie, mamy w Maestrii Silvera trójkę i zobaczymy, widzowie, czy jakiegoś tier maxa wbiję właśnie na dziewiątej mocy. Widzicie, wszystko tutaj jest 11 moc. Wszyściutko jest 11 moc. Nawet, widzowie, nie mam żadnego tier maxa wbitego na 10 mocy. Co mnie tak szczerze zdziwiło, no ale takie są realia, widzowie. No i po prostu się cieszę, że Brock na dziewiątej mocy wbity. No widzowie, cóż, no ja się mega cieszę. Wy pamiętajcie, subskrybujcie kanał, w ogóle niedługo 62 tysiące pucharków, więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, piszcie komentarz, a będę takich filmików dla was nagrał więcej. Przypominam, że jesteśmy po 2000 subskrypcji, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie. I widzowie, w ogóle taka ciekawostka, jak to nagrywam, jest 12 w nocy, więc ja wam dziękuję za obejrzenie, widzowie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!